Kurwa.
Z tej Tesli było ciężko zabić typa.
Macie bitkę czy nie?
Ej, wzywają mnie, poczekajcie, zaraz będę.
Nie przyjęli. Zamknij Sporta, ziomeczki, B M K. Graham
Byłem za granicą, kiedy moja muza się wybiła.
Leży kiera.
Byłem za granicą, gdy kolejna suka mnie zdradziła. Byłem za granicą, kiedy własna krew mnie zraniła.
Leży dwóch, leży dwóch.
Suko, byłem za granicą tyle lat, czas mi mija. Może jestem wolny, ale czasem czuję się jak w pace.
Trzech leży.
Widzę wszystkich razem, czytam stare wiadomości, płaczę.
Leży jeden. Dwóch.
Kolejna rotacja, wymieniani gracze.
Trzech leży.
Parę osób nadal ze mną, a tej reszty nie wybaczę.
Leży jeden.
Psycha ze stali, ej, ja ponad wami, ej.
Dwóch leży.
Gdy ja walczyłem, nawet nie kibicowali, ej.
Trzech leży.
Psycha ze stali, ej, my zawsze sami, ej. Ja nigdy się nie łamię, oni znowu się zesrali, ej. Nie poczujesz bólu, który czują za granicą. Nie poczujesz tęsknoty, jak ja za rodziną. Nie poczujesz tego gówna, ciągle żyjesz chwilą. A ja trzymam te wspomnienia, bo mnie w czasie zamroziło.
Leży sport!
Byłem za granicą, kiedy moja muza się wybiła.
Leży dwóch, leży cały...
Byłem za granicą, gdy kolejna suka mnie zdradziła.
Leży sport, leży sport.
Byłem za granicą, kiedy własna krew mnie zraniła.
Leży jeden.
Suko, byłem za granicą tyle lat, czas mi mija.
Leży dwóch.
Byłem za granicą, kiedy moja muza się wybiła. Byłem za granicą, gdy kolejna suka mnie zdradziła.